Daily Quest. Daily Questy w The Elder Scrolls Online są questami repetytywnymi, które można wykonywać raz dziennie na postać i które resetują się codziennie o konkretnej godzinie. Oferują one w nagrodę za ich wykonanie dość pokaźną ilość punktów doświadczenia, nieco złota i często ekwipunek. Będę w tym filmiku omawiać strefy tak zwanego P V E. Daily Questy craftingowe. Od szóstego poziomu możemy zacząć wykonywać Daily Questy na crafting, choć wypada zaznaczyć, że bez tak zwanego craft baga, czyli wykupionego E S O plus, jest to co najmniej uciążliwe. Jeśli jednak postanowiliśmy zainwestować w tę usługę, to trzeba przyznać, że jest to znakomite źródło expa, surowców i przede wszystkim golda. Questy te dostępne są w każdej stolicy regionu, a przede wszystkim w Vvanderfell. To jak je zacząć, szerzej jest opisane w filmiku Misty, link poniżej w opisie. Daily Questy Gildii Wojowników, Gildii Magów i Undaunted oraz Pledge. Od dziesiątego poziomu otwierają się przed nami trzy dodatkowe Daily Questy, tym razem związane z Gildią Wojowników, Gildią Magów i Undaunted. Dostępne są one w stolicach frakcji. Mournhold dla Ebon Pact, Wayrest dla Covenant i Elden Root dla Aldmeri Dominion. Nagrody za ich wykonanie dają oczywiście punkty expa dla analogicznej gildii, sporo punktów expa ogólnego, czasem strony crafting modifów w stylu Draugr, nieco złota i inne mniej istotne. Choć trzeba zauważyć, że wraz z wejściem mechaniki scribingu, kolejną nagrodą, która z tych questów dropi, to wzorce działania skilli. Questy Gildii Wojowników dawane przez N P C-a Cardea Gallus dotyczą Dark Anchorów, zwanych dolmenami. Questy Gildii Magów dostajemy od Allure Barena i prowadzą one do public dungeonów. Questy Undaunted otrzymywane od Bolgrula zaś związane są ze specjalnym zadaniem dotyczącym delwów. Aby jednak odblokować Undaunted, na tym poziomie musimy znaleźć N P C-a, który będzie się ukrywał w jednej z tamrielskich karczm. Dla Ebon Pact jest to Kylsing the Axe pijący w nadbrzeżnej Fish Sting w Devon's Watch. Covenant Mighty Mordra pije w Rose Lion w Daggerfall. Aldmeri Dominion. Turuk Redclaffsa znajdziemy Salted Wing Tavern w Wulkergard. Otrzymamy od nich questa, aby zrobić dungeona, jednego z podstawowych. Nie dość jednak, że nie trzeba go wykonywać, bo sama rozmowa odblokuje drzewko Undaunted i da możliwość wykonywania misji od Bolgrula, to samo podejście do jego wejścia zaliczy go. Nie musimy go przechodzić, ani do niego nawet wchodzić.
Dla postaci niskopoziomowych questy te nie prowadzą do dalekich krain, a zamiast tego rozgrywają się na terenach frakcji, do której przynależy postać. Co jest szczególnie miłe, bowiem nowe postacie mają jeszcze raczej ograniczoną możliwość eksploracyjną z powodu nierozwiniętego jeździectwa. Poziom dziesiąty to też ten moment w grze, gdy po raz pierwszy możemy zapisać się na tak zwane dungeony. Czteroosobowe instancje z własną mini-historią. Raz dziennie na postać możemy też wykonać random dungeona, za zrobienie którego dostaniemy ogromną ilość punktów doświadczenia oraz na pocztę dostaniemy pakiet z niemałą nagrodą, w tym geodą pełną tak zwanych Transmute Crystals. Pledge. Po wejściu na poziom czterdziesty piąty się to jednak zmienia i dodane zostają regiony dalsze. Może to nieco uprzykrzyć doświadczenie osobom grindującym expa. Jest to też chwila, w której otrzymujemy w skrzynce poczty w grze zaproszenie do pełnego dołączenia do Undaunted. Teraz, po wpisaniu się na listę w docelowym obozie Undaunted i przywitaniu się, będziemy mogli wykonywać trzy dodatkowe daily questy związane z dungeonami. N P C-ami dającymi te questy, zwane dalej pledge'ami, są Mai al-Ragach, Grillion the Redbeard, Urgalag Chiefbane. Mai al-Ragath i Grillion dają pledge na dungeony z podstawowej wersji gry, Urgalag zaś do tych z D L C. W nagrodę za pledge poza doświadczeniem otrzymamy tak zwane transmute kryształy i kluczyki. Za te kluczyki możemy kupować fioletowe skrzynki od wspomnianych wyżej N P C-ów, w których to znaleźć można naramienniki do tak zwanych monster setów. Można też kupić tańsze niebieskie skrzynki, również zawierające owe naramienniki, choć te, które nam wypadną, są czerpane z całości puli dostępnych dungeonów danego N P C-a. Za to czasem można tu zdobyć strony crafting motifu Mercenary. Głowy do tych dwuczęściowych setów zawsze dropią z wersji weterańskich dungeonów. Jeśli zaś zrealizujemy wersję hard moda dungeona, to nagroda za danego pledge'a będzie obfitsza w transmuty i klucze. Warto jednak w tym miejscu zauważyć, iż D L C dungeony są często znacznie trudniejsze od tych z podstawowej wersji gry. Ich wersje weterańskie niejednokrotnie wymagają znajomości mechanik danego dungeona i obycia z grą. Odradzam niedoświadczonym graczom brania w nich udziału, by nie marnować czasu innych ludzi. Daily Questy regionów D L C. Poza Claglornem, to region na oddzielny filmik. Prawie wszystkie regiony D L C oferują co najmniej dwa daily questy. Jeden na World Bossa i drugi na Delva. Często też dostępne są tak zwane misje na jakiś rodzaj dolmenów. Za wyłączeniem Hews Bane, tak zwanego Thieves Guild. W obecnej chwili regionami bez daily na tak zwane dolmany są Brodgar Orsinium, Vvanderfell, Clockwork City, Gold Coast, Dark Brotherhood, Hews Bane, Thieves Guild, Murkmire, Blackwood i Deadlands. Częściowo można by też wspomnieć o Summerset, względnie Southern Elsweyr, ale tam ten rodzaj daily jest możliwy do odblokowania w trakcie realizowania wątku głównego regionu. N P C-ów od daily w niektórych krainach trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Zazwyczaj też można trafić na mini-questa, który prowadzi do nich. Tendencje do zbierania wszystkich źródeł daily questowania w jednym miejscu zaczęły się jednak pojawiać stosunkowo późno i można uznać to za formę rozwoju tak zwanego quality of life. To znaczy, że starsze D L C mogą sprawiać więcej trudności w namierzeniu daily. Wrothgar. Daily Delve. Gruzuruk. Znajduje się w Morkul Stronghold w Clans Longhouse. Daily World Boss. Arzorak. Znajdziemy ją na północ od miasta Orsinium w Skalar Hostel. Vvanderfell. Tutaj już podstawowe daily są obok siebie. W Vivec, ale trzeba wiedzieć, gdzie je znaleźć. Można się w tym wspomóc mini-questem Looking for Adventurers, zawieszonym na tablicy naprzeciwko Temple Canton, który to zaprowadzi nas do House of Justice, by porozmawiać z Unel Darno, który nas dalej przekieruje do N P C-ów. Kiedyś było potrzeba wykonać ten quest, aby odblokować możliwość podejmowania tych daily, ale w którymś z update'ów zostało to zmienione. Trailan Omorin odpowiedzialny jest za Daily Delve. Beleru Omoril odpowiedzialna będzie za Daily World Bossa. W Vvanderfell są możliwe również do wykonania dwa dodatkowe daily, Ashlanderów. Wymagają one jednak odblokowania, który to proces opisałem w innym filmiku, do którego link podany jest niżej w opisie. W Brass Fortress za dystrybucję daily odpowiadają Clockwork Facilitator, odpowiedzialny za Daily World Bossa, i Novice Holly za Daily Delve. Ponadto mamy jeszcze dwa kolejne daily, które zostaną odblokowane wraz z postępem main questa Clockwork City. Ras Guruk, którego daily związane będzie z harwestowaniem nodów surowców, oraz Bursurar of Tribute, Wrona, której daily questy oparte mogą być na złodziejstwie lub zdobywaniu ekwipunku z cechą zwiększającą jego wartość monetarną. Summerset. W Valinorze dawcami questów są Justicar Tanorian, Daily Delve, Justicar Farovel, Daily World Boss, Battle Revere Tannerlin, Daily Dolmen w Summerset, zwany Abyssal Gazer. Ostatnia postać daje jednak questy dopiero od pewnego momentu rozwoju main questa Summerset.
Gold Coast, Dark Brotherhood. W Anvil na tablicy ogłoszeń zdobędziemy Daily Delva, zaś w Kvatch będzie dostępne ogłoszenie na Daily World Bossa. Pozostałe dwie misje repetytywne związane są z main questem Dark Brotherhooda i są nimi: Black Sacrament od N P C Speaker Teranus. Daily na zlikwidowanie celu w czymś w rodzaju mini dungeona. Oraz quest repetytywny, to znaczy quest, który można wykonywać wiele razy dziennie, który bierzemy z książki Marked for Death, a później nagrodę otrzymujemy od Elam Drasela z jakimś prawie sarkastycznym komentarzem. Wykorzystywany jest ten quest do ekspienia Dark Brotherhooda. Teraz Hews Bane, Thieves Guild. Tutaj brakuje tradycyjnych daily, a te dostępne odblokowuje się wraz z rozwojem fabuły main questa. Reacquisition Board. Daily łączący daily na Delva i na World Bossa. Może więc przypominać bardziej Daily Delva lub World Bossa, co może być utrudnieniem dla słabszych graczy, którzy nie będą w stanie wysolować silniejszego przeciwnika, a akurat będą pustki na lokacji. Tip Board. Quest repetytywny, podobny do tego z Dark Brotherhooda, a oparty na okradaniu i kieszonkostwie. Wykorzystywany podobnie do ekspienia drzewka umiejętności Thieves Guild. Heist Farendara. Daily podobny do Black Sacramentu, również odbywający się w formie mini dungeona. Następnie przejdźmy do Murkmire. W samym Murkmire mamy dostępne daily na Delvę u Varo Hosidiusa i World Bossa u Bolu. Jest też możliwe wykorzystywanie trzeciego daily u Tuwul, przypominające nieco questy na Delvę. Jednak zostanie on odblokowany dopiero w trakcie rozwoju main questa. Ciekawostką jest jednak możliwość wykonania tak zwanego prologu Murkmire i w efekcie otrzymanie możliwości Daily Questa dostępnego w Shadowfen. Nie potrzeba do tego posiadać samego dodatku, a wśród nagród za niego można czasem otrzymać elementy furniture związane z Argonianami. Northern Elsweyr. Tu mamy dostępne wszystkie trzy daily. Daily Delve otrzymujemy od Nisuzi, Daily World Boss od Rihir, Daily Dragon. Misja na przerobienie przerośniętego latającego gekona na dywanik dostępna u Butterrevere Tannerlin. Tu też można zwrócić uwagę, iż wykonanie prologu otwiera dodatkowe daily w Grahtwood od Zahari. Nagrody mogą pozwolić zaoszczędzić nieco Heartwooda, jeśli ktoś lubi mebelki w stylu Elsweyr.
Southern Elsweyr. Na południu krainy futrzaków na samym wstępie mamy dostępne Daily Delve od Guibert Flauberta i Daily World Bossa od Bruciusa Baeniusa. Aby mieć dostęp do kolejnych dwóch, będziemy musieli je odblokować w drodze żmudnego przechodzenia main questa. Otworzy nam to dostęp do wysepki Tideholm, gdzie questa na Daily Dragon dostaniemy od Hisbari the Chipper, zaś Dirge Turptor będzie nas uczył aportowania fantów z odległych krain. Western Skyrim. Teraz przechodzimy do farmienia nostalgii w Solitude, gdzie Daily Delve otrzymamy od Tinzena, Daily World Bossa od Hidaver i Daily Harrowstorm, lokalna wersja dolmenów, od Sortain Ilta. Markarth, które to jest rozwinięciem Western Skyrim. Na wstępie dostępne są trzy daily. Daily Delve od Bralthavn, Daily World Boss od Gwenweth i Daily Harrowstorm od Kahorach. Można tu też trochę oszukiwać i wziąć Daily Harrowstorma z Solitude. Zniszczenie jednego zaliczy od razu oba questy. Ponadto w trakcie wykonywania main questa odblokujemy dodatkowe daily u Ardanira. Blackwood. Z tym D L C wracamy do zaledwie dwóch daily dziennie na postać. Daily Delve u The Tomb Jazz i Daily World Boss u Britta Silanus. W tym D L C istnieje forma dolmenów zwana portalami, ale nie ma żadnych questów. Nagroda za nie więc jest związana jedynie z pokonaniem Last Bossa, do którego aby dotrzeć trzeba się przebić przez coś w rodzaju Public Dungeona. Deadlands. W Fargrave'ie, podobnie jak w Blackwoodzie, którego to D L C jest rozwinięciem, mamy tylko dwa daily. Daily Delve u Luna Burial i Daily World Bossa u Waweli Indarvel. Podobnie jak w Blackwood, w Deadlands możemy się natknąć na portale. High Isle. W tym wyspiarskim D L C wracamy do trzech standardowych daily. Daily Delve od Wailot, Daily World Boss od Paris Plouf i Daily Vent od Druid Passika. Galen. W kontynuacji High Isle podobnie. Trzy daily otrzymywać będziemy od Daily Delve Julene Corkles, Daily World Boss od Druid Gastok i Daily Vent od Druid Icehabech.
Necrom. D L C łączące Telvanni Peninsulę i Apokryfę. Mamy tu oczywiście Daily Delve, który otrzymujemy od Ordynator Tilena i Daily World Bossa od Ordinator Nelen. Zaś od Ordinator Tandasea otrzymujemy Daily Questa na Nemika, który to jest formą dungeona dostępnego do zrobienia dla grupy maksymalnie czterech graczy. Nim jednak wejdziemy do Nemika, musimy pokonać Seekerów krążących po Telvanni Peninsula i po Apokryfie, z których to dropi item potrzebny do tworzenia portalu. Jeśli polujemy w cztery osoby, to zabicie jednego Seekera powinno wystarczyć, gdyż każdy gracz może zlutować ciało oddzielnie, a punkty zaliczane są wspólnie. Jeśli startujemy solo, to niestety musimy pokonać Seekera cztery razy. Niekiedy ten Seeker Ink dropi z mniejszych Seekerów, ale raczej ciężko na nich polegać. Infinite Archive. To jest forma dungeona, który można przechodzić samotnie lub z jeszcze jednym graczem. Nie jest to D L C i instancja ta dostępna jest dla wszystkich graczy The Elder Scrolls Online. Jednak z uwagi na połączenie z D L C Necrom uznałem, iż Daily Infinity Archive powinno znaleźć się w tym miejscu. Chociaż by rozpocząć rozgrywkę nie jest potrzebne branie Daily od Master Malkhest, to oferuje ono raz dziennie dodatkową nagrodę. Gold Road. W najnowszym na dzień dzisiejszy D L C wciąż twórcy trzymają się standardowej trójcy. Daily Delve od Commandant Celarius, Daily World Boss od Lieutenant Agrace i Daily Mirrormoor Incursion od Legionary Jaida. O Incursions wypada wspomnieć dwa słowa. W przeciwieństwie do dolmenów z podstawki, Harrowstormów ze Skyrim, Ventów z Summerset czy wulkanów z High Isle, inkruzje nie odpalają się, jak tylko do nich się podejdzie. Trzeba wpierw znaleźć i pokonać trzech minibossów, którzy pojawiają się gdzieś dookoła samej inkruzji. Dopiero po tym przybywa czempion i rozpoczyna się faktyczna walka. I to by było na tyle. Można by oczywiście wspomnieć jeszcze o Daily P V E questach dostępnych na Cyrodiil. Ale ten temat zostawię na być może kiedy indziej. Może nawet wcale. Z tej strony Grump, życzę powodzenia i do usłyszenia.